Siemano ludzie, z tej strony Blundi, to jest kolejny na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie kolejnego, kolejny odcinek komentarzy. Ostatnio dużo komentarzy niestety, bo dużo się dzieje na internecie. Czy wam to przeszkadza? Nie wiem, ale gościu, który, ale krótko, krótko i na temat od razu, o czym będzie dzisiejszy film. Gościu, który to pro proponował oglądanie filmów porno z naszą kochaną liderką Teamu X Natsu. Proponował, żeby oglądać to ze swoim synem, który ma, nie wiem, około piętnaście lat, publicznie. <clears throat> A to by oznaczało dla niego duży, dużo cringe'u, wstydu w szkole, wśród znajomych, więc no. I oto się spultali Mandzio oraz Zebo i dzisiaj będziemy sobie oglądać, jak Mazur atakuje naszą ukochaną, ulubioną Zeberkę. Nie, be, oczywiście bez przenośni, żeby nie było. <laughs> No i oczywiście następnie zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz suba, a ja lecę.
Pięknym dniu. Szpital Bełchatów. Przyjechałem tutaj, żeby przywieźć kogoś z rodziny, więc ten dzień nie jest piękny. Skorzystałem z miejsca parkingowego, takiego do jednej minuty. Kaplu
Dobra, nie ma sensu oglądać jego początka, więc od razu przejdziemy do momentu, gdzie on atakuje Zebo.
swoich widzów. E, przepraszam. Myślałem, że już nie będę musiał dalej. Może inaczej. Wczoraj o godzinie... To, co nagrywam, to jest następnego dnia. I jak chłopaki się bawili, to mówiłem, że jestem skoncentrowany, tutaj siedziałem, montowałem film. Wyobraź sobie, do piątej nad ranem siedziałem, dosłownie, do piątej nad ranem siedziałem, żeby, żeby zmontować film, który zmontowałem po części tylko. I to miał być
To mnie ciekawe, czy ty chłopie masz jakieśkolwiek życie poza tym YouTube'em, bo jeżeli internet to jest jedyny twój zarobek, to ciężko się pewnie żyje twoim dzieciom, chyba że ich matka tyle zarabia, że aż nawet na, nawet na ciebie starczy. <laughs> No bo jeśli, chyba że coś tam, chyba że ma jakieś, chyba że masz jakiś live na Twitchu czy tam w Facebooku i tam zarabiasz na widzach, nie wiem.
ostatni film. Powiedziałem sobie, że to będzie koniec, ostatni film i spró- spróbuję zrobić film, który będzie taki w stylu młodzieżowym. Czyli nie vlogowym, tak jak teraz, że pokazuję, kam- że pokazuję na przykład ekran i tak dalej, tylko w takim stylu, w którym kiedyś mnie nauczył, w zasadzie w pewien sposób mnie nauczył Wiruser, który nami nagrywał filmy i uważam, że fajnie to jakby zrobił, przygotował się i tak dalej. I ja chciałem nagrać taką odpowiedź dla Mandzia i mówię, o, ostatni film, jakby koniec, nie chcę tego kontynuować, bo i tak nie będzie ze mną rozmawiać. No ale nagrał film Zebo dzisiaj na mnie, więc zobaczę sobie, przeanalizuję i, i od razu odpowiem. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie taka, że wczoraj byłem na live'ie Nexu. Pokazałem mu mniej więcej, co będę
Człowieku, Wiem, że nie powinienem yy, komentować o wiele starszego człowieka ode mnie, ale jak nawet nie umiem przeczytać prostego niku Nexe, no to chłopie, polisz język poproszę, a potem, a potem kuźwa, gad, gadaj, kurde, jaki jest, jaki nick jest naprawdę, bo skoro nawet nika jednego gościa, który, którym gadam Zebo nie potrafisz dobrze powiedzieć, to co ty się dziwisz? To czego ty się, chłopie, dziwisz, że, że jest tyle na ciebie hejtu ostatnio? Nawet twoje filmy pokazują, nie chcę się tego pokazywać, Zebo to pokazał, ale w jego półgodzinnym filmie to by, to nie ma sensu tego komentować. Przynajmniej dla mnie, bo to by wyszedłby jakiś godzinny film. Zapraszam tam. <laughs> Ale wracając do tematu. Ty jesteś bardziej, jesteś jeszcze, jesteś jeszcze bardziej jebnięty niż Psycho Couple czy te. Czy może nawet Marty Renti, a to, a to jest już mega wyczyn.
Wrzucać. Przekonał mnie do tego, żeby nie wrzucać takich brudnych materiałów na Mandzia. Miłosz mnie też do tego samego przekonał i wyrzuciłem te materiały. Pokażę ci. Zobacz, tak wstępnie wygląda film przygotowany na, na Mandzia. Naprawdę będzie bardzo dużo wyjaśnień. Właśnie <laughs> wyjaśnień, jak to w slangu młodzieżowym się umu-, jak to w slangu młodzieżowym się mówi. I naprawdę mam mocny materiał. Nikt jeszcze nigdy nie nagrał takiego materiału na niego. Dlaczego nikt nie nagrał? <laughs> Bo wszyscy ci więksi są w jednej komitywie. Bo na
I wątpię, że to jest prawda. YouTube, Mazur, nie, nawet ja już to wiem. Mimo że ja nie należę, nie jestem za dużym youtuberem i ja się w sumie z tego cieszę, bo przynajmniej jakbym ja coś odwalił złego, nie będzie o tym głośno i to mnie cieszy. Więc jak, jak ktoś robi coś tępego, bardzo tępego, no to wszyscy go atakują. Cudownym przykładem jest tego Konop, czy tam Natsu właśnie ostatnio, to też jest dobry przykład. W sumie ona, dobra, zły przykład Natsu. <laughs> Ale Mazur, chyba, chyba wiesz, o co mi chodzi. Wiesz, że to nie jest moja drama, ale tacy ludzie, którzy nie znają się na internecie, a próbują by na nim, na nim być, są wkurwiający. Wątpię, że Blowek, Rezi, czy tam, to już jest aktualnie na modzie, Freeze, są kurwa wielką trójcą, która trzyma się zapięty i lata sobie w tej weftę, a jak komuś coś wywali, to już go bronią całą piersią. Mazur.
live Nexe byłem ja, był Mandzio i był Zebo. Więc Zebo się zna z Mandziem. Ustalili, kto ma jak nagrywać, czyli że Mandzio powiedział, że Zebo, żeby nagrał, bo wiedzieli, że ja dzisiaj będę puszczać. I Zebo wiedział, że tam będzie też odpowiedź na jego, bo coś tam nagrał Eee, aha, tylko ja to wyrzuciłem, bo miałem o nim nie poruszać, ale tobie to pokażę. Więc zanim przejdę do Zebo filmu, to pokażę, co odrzuciłem. Widzisz, to jest materiał odnośnie Zeba i, e, i ja go wyrzuciłem, czyli go nie będzie w tym filmie. Całą rodziną. Ani na Instagramie.
Całą rodziną na tej kanapie leży i ja pierniczę, ty. Jaką ma rodzinę jakichś fitnessowców? Ja,
I
Każda osoba, która ma powyżej powiedzmy jakiegoś dwudziestu I Q, może nawet jeszcze mniej, szczerze to załapać, by załapała, że Zebo żartuje sobie, że chodzi mu o wujków, dziadków, babcie i inne takie. A nie kurde, że tylko ty i te twoje dzieciaki się zmieścicie, bo to akurat na S. W tej kanapie, zwłaszcza jeszcze, jeszcze wtedy kiedyś pewnie taka kanapa rozkłada, więc kolejny dowód, że Mazur jest jeszcze większym debilem niż te osoby, o których wcześniej wymieniałem. Chłopie, ty unikasz ewidentnie tematu. I chłopie, mnie załamiesz jeszcze, jak powiesz taki argument, nie wiem. Jest, jest w takim wieku, że powinien takie rzeczy już widzieć, kurde. <laughs>
śmieję się, że całą rodziną na kanapie. Zebo, musisz wiedzieć, że ta kanapa, my pomyśl troszeczkę, chłopcze, ta kanapa się rozkłada. Tak, ta kanapa się rozkłada. Coś niesamowitego. Mam kanapę, którą się rozkłada.
ja bym z całą rodziną się nie zmieścił na to na przykład.
No nie wiem jak ty, nie wiem jak ty wyglądasz. Może ty się nie zmieścisz, ja się zmieszczę.
Czekać, no dziadek, babcia, no nie no, nie zmieściliby się tu. No nie, on ma tą zabawkę, co ja ostatnio kupiłem, muszę ją wyrzucić albo spalić. Widzowie, ja takie coś w smyku kupiłem za trzydzieści złotych.
Pokaż mi, pokaż mi, że ten model kupiłeś za trzydzieści złotych. Że jeżeli będzie taka zabawka, okej, podobna. Czy ten
Kurwa mać, właśnie mnie to wkurwia w niektórych youtuberów, youtuberach. Ja czy by nie gadali, że kłami, znaczy by nie gadali kłamstw podczas dram, chyba że rozumiem unikanie tematu, jak teraz ty, bo się boisz, bo wiesz, że nie masz racji, a dramat, bo, a drama, bo zasięgi stonks, ale mm, wybijać się na dramach to jest tak jakby wybić się... Nie, to, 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 jest, to jest, to jest gorsze niż wybicie się na dzieciach, nie no w sumie. Nie no, drama to jest wyjście I Q, dobra. Drama, drama oraz dzieciaki są na podobnym poziomie, przynajmniej według mnie. Czy moim zdaniem na YouTubie trzeba wybijać się patrząc na to, co teraz jest w modzie. A mnie, a mnie moda nie obchodzi, dlatego jestem ciągle na tym dnie od tych kilkunastu lat.
I mi to wystarczy. Wolę być takim na dole, komentarem takim na dole, o którym nikt nie słyszał, nikt o, o mnie nie nagrywa, nikt nie słyszał mojego zdania. Bo nagrywam, bo nagrywam to sobie, och tak o, bo mogę. I się chwalić swoim zdaniem w necie.
Model kupiłeś za trzydzieści złotych. Jeżeli tak, w smyku kupiłeś za trzydzieści złotych, wpłacam tysiąc złotych na dowolną organizację społeczną, jaką sobie wybierzesz.
Nie przepłacajcie, nie opłaca się. Takie coś o wiele lepsze w smyku. To samo bez loga za trzydzieści złotych.
To samo bez loga, czyli to samo, czy jednak nie to samo?
Samo bez loga za trzydzieści złotych. To jest to samo logo. O co chodzi?
Ja ci kręcę, to jest to samo logo. No to samo logo, bo to jest ten sam produkt. Tak, dlatego jest to samo logo. Więc Zebo, musisz wiedzieć, kochaniutki, że ja sprzedaję produkty renomowanych firm. Renomowanych, największych, najlepszych producentów na świecie. To nie są moje produkty, wiesz? Tak. I, i ktoś inny też może sprzedawać. Nie mam wyłączności na sprzedaż, no. Jak to jest, powiedz mi, tak komentujesz innych, tutaj się niby tam nabijasz i tak dalej. Takiej prostej rzeczy nie wiesz? Czy na przykład ta kanapa, że się rozkłada kanapy? <laughs> To powiedz mi.
O, u niego dziewięćdziesiąt dziewięć. Ty, on podwyżył cenę jeszcze do stu dwudziestu złotych.
<laughs> Uwaga, jeszcze, jeszcze raz.
stu dwudziestu złotych. O, to kupiłem, to kupiłem.
Jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz, czekaj. No, dawaj.
On podwyżył cenę jeszcze do stu dwudziestu.
Do stu dwudziestu złotych podwyższyłem cenę. Ja wiem, nie wiem, czy, <laughs> czy masz problemy z czytaniem, ale mnie się wydaje, to jest Kendama U S A Kaizen. A ty omawiałeś wcześniej Chrome Pop.
Jest jakaś różnica? Ja się nie, nie znam na tych zabaweczkach, ale kurwa no. Ale żeby dwójka dorosłych ludzi, Zebo oraz Mazur, kłóciło się o byle zabaweczkę. Rozumiem, że Zebo mógł to sobie powiedzieć znowu dla jaj, jak to było z tą sofą, ale kurde, ale Mazur musiał, musisz o tym gadać. Proszę, przejść do tematu tej dramy, bo ja się załamę, kurwa.
Rozumiesz, kochaniutki, różnicę, czy, czy nie bardzo? Czy, czy, czy po prostu łatwo ci jest komentować, nie zwracając uwagi na to? No, ja bym na to zwrócił uwagę, ale najwidoczniej dla ciebie nie ma znaczenia. Tylko wygląd jest podobny, no nie? Czy to będzie zebra? Czy to będzie słoń? To w sumie też dla ciebie będzie podobne, tak? Bo to zwierzę i to zwierzę.
Ciekawe.
U niego dziewięćdziesiąt dziewięć. Ty, on podwyżył cenę jeszcze do stu dwudziestu złotych. O, to kupiłem, to kupiłem, patrzcie, trzydzieści złotych. Takie coś kupiłem, tak samo służy, a tak samo działa i kosztuje dwadzieścia cztery złote w smyku.
I dlatego, jak to powiedziałeś, nie używasz tego, bo kupiłeś za dwadzieścia cztery złote. Po prostu kupiłeś badziew, który wygląda tak samo, ale nie działa tak samo. Tak, ja wiem. Wiem, podobne, podobne są rzeczy. Te słuchawki kosztują tysiąc trzysta złotych. One są podobne do słuchawek za pięćdziesiąt złotych, no nie? Więc po co w sumie przepłacać i kupować takie drogie słuchawki, skoro można kupić za pięćdziesiąt złotych, bo wyglądają tak samo, tak?
Dalej Natsu, duperele, wielka drama, już każdy jakby to przeżył. Nagle da tytuł Oglądamy gołą Natsu. Nie wiedziałem w ogóle o istnieniu takiej osoby, w sumie.
Ale dało się na spokojnie kupić ponad trzydzieści.
Nie, tutaj pilnują.
Prawda?
No.
Marcin Mazur, tutaj widać było, że spokojnie po prostu chciał se nagrać, jak ludzie się walczą o to. Nie wiedziałem w ogóle o istnieniu takiej osoby, w sumie Marcin Mazur.
Okej, tu, to jest dobry argument akurat. Że Zebo lekko zakłamał, lekko, że z tymi... Ale... Mm, kurde, tutaj to ja nie, nie mam... Nie mogę jakoś go wybronić. No Zebo da radę jakoś, myślę, że jakoś samemu. <laughs>
Mandzio chyba mnie bardziej przekierował na tą osobę.
I tak naprawdę w języku młodzieżowym mam na to wywalone.
Dlatego nagrywasz drugi o tym film i dlatego
Próbuję bardziej myśleć i analizować serię, wystarczy stworzyć T T. Hmm. Nie wiem, co będzie, będzie szale, naprawdę odstaw to szybko.
Ktoś chciałby mieć taką żonę?
Kurwa.
Można mówić o
Ale kim ty jesteś, żeby... Co, co ty jesteś jej potencjalnym mężem?
Znowu muszę czekać na Klaudię dwadzieścia minut.
Kurna reklama YouTube.
Zapytałam się, za ile będzie.
A kim ty jesteś, żeby mnie ocenić? Mam prawo ocenić na to tak samo jak ty mnie. No tutaj Mazur ma rację, że każdy ma prawo każdego oceniać. Ja mogę teraz w takiej, w takiej sytuacji, że mogę oboje ich, ich komentować, ale ja się będę z tylko jedną rzecz. Mandzio nagrał film na Mazura. Mazur przygotował film o nim. Zebo przygotował film o Mazurze. Mazur nagrał na Zebo. Jakaś tam baba, którą tutaj pokazywał, też nagrała film o gdzieś tu.
Zaraz, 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 pójdę do setna. <laughs>
Ktoś chciałby mieć taką żonę? Można mówić o
Ale kim ty jesteś, żeby... Co, co ty
Kurde, to było już wcześniej. Dobra, dobra, chuj tam. E, chodzi mi o to, że tam jakaś tam baba też nagrała film na Mazura i on też jej odpowiedział. I teraz ja nagrywam na Mazura. Nie wiem, czy ktoś jeszcze więcej osób to nagrało o tym gościu, ale jeżeli, ale jeżeli on tak nagrywa o każdym, to czuję, że będę następny. <laughs> Tylko coś czuję, że ten chłop będzie, jakby to powiedzieć, znowu wycinał takie fragmenty, które mu, mu pasują. A ja, jak widać, jak widać po moich filmach, bo ja jestem szczery chłop, nagrywam całe filmy. Nie mam zamiaru montować, bo, bo nie chcę przy przypadek żadnego czegoś wyciąć, bo chcę, żebyście wy, wy widzieli wszystko, widzowie. A Mazur, widać to fest, że on nagrywa pod siebie i dlatego jest na nim hejt. Sorry Kolo, ale nie będę nie mam zamiaru w tej dramie stać po żadnej ze stron, mimo że Mazur tak bardzo... On sam siebie udupia, tak samo jak te Psycho Couple w dramie z Wardęgą. So, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Łapa w górę i sub i czekam na odpowiedź Mazura. <laughs> Nara.